Witam serdecznie, Kikowy Szlak, Słubickie Łąki, 10 czerwiec 2012. Dzisiaj kilka słów na temat uczmy się ucząc. Marketing sieciowy jest pięknym przedsięwzięciem, a dlatego, że wymaga stałego praktykowania. To znaczy jesteśmy na ścieżce rozwoju, jeżeli praktykujemy. Sama teoria to za mało, prawda? Są dziedziny, w których można być dobrym teoretykiem, w których teoria jest wystarczająca, ale w marketingu sieciowym musimy praktykować. Czyli właściwie ciągle praktykujemy, spotykając się z innymi ludźmi, pokazując im nasze przedsięwzięcie, rozmawiając z nimi. I jest to coś przepięknego, dlatego że uczymy się w tym przedsięwzięciu tak naprawdę ucząc innych. I tak to wygląda. Absolutnie tak. Nie ma tutaj żadnego sensu stwierdzenie, że jak ja się już nauczę, to ja wtedy ruszę, prawda? Jak ja już będę wiedział, jak, nie wiem, prezentację pokazywać, to ja wtedy zacznę pokazywać. Jak ja będę wiedział, jak robić follow-upy, to będę robił follow-upy. Jak już będę zarabiał spore pieniądze, to wtedy będzie mi łatwiej i będę rozwijał to naprawdę super. <laughs> Nie, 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 prawda? Po prostu uczymy się ucząc. Tylko poprzez tą praktykę nabieramy wprawy, tylko poprzez tą praktykę stajemy się coraz lepsi. I to jest piękno marketingu, dlatego że jakby wymusza na nas bycie aktywnym. Wymusza na nas bycie ciągle aktywnym, a przecież aktywność to jest życie, aktywność to jest ta radość, aktywność to jest ciągłe poznawanie nowych ludzi, aktywność to jest coś, o co chodzi w życiu tak naprawdę. Czym jest życie, prawda? I to jest to. I to jest dokładnie to. Także może tyle na ten dzisiejszy krótki kikowy szlak. Temat naprawdę bardzo ważny. Do zobaczenia jutro.